Piszesz maila? Będę podpowiadał.
No co ty tu robisz? Ja cię przecież wyłączyłem. Idź mi stąd.
A tam wyłączyłeś, co ty, nie wygłupiaj się.
Nie mam czasu teraz szukać w opcjach, jak cię znowu wyłączyć. Po prostu mi nie przeszkadzaj, dobrze? Panie
Proktologu?
Profesorze, chciałbym
Zabieg usuwania hemoroidów.
Zapytać o możliwość
Wybielenia odbytu.
Wyboru terminu
Egzorcyzmu?
Egzaminu poprawkowego, najlepiej
Bezboleśnie, laserowo.
Serio? Bezboleśnie? <laughs> Jesteś debilem i to zboczonym, wiesz?
Zakończyć opcję dyktowania i wysłać?
No tak, no. To znaczy, co? Nie!
<laughs> Wiadomość wysłana!